Minecraft, ale cały świat składa się tylko z jednej warstwy teleportujących się jajek smoka. Witajcie, villagerowie. A nie, nie, nie! Co ty zrobiłeś? Co jest? To się wszystko właśnie zapadło. Kraty oznaczają kowala, a kowal oznacza szans na diamenty. Muszę zdobyć jakieś bloki. Tu jest niby skrzynka. Okej, z tego będę mógł zrobić dwa highballe. Przede wszystkim zacznijmy od zebrania tej skrzynki. O, jest crafting, okej, i łóżko do zebrania, dobra. Dobra, więc zrobiłem sobie schodki i teraz mogę skraftować moje dwa highballe. No i dobra, czy uda mi się zebrać teraz to łóżko? Uwaga! Jest! Teraz mogę postawić łóżko, okej. Teraz postawię skrzynkę. Proszę, proszę, jest! Czy uda mi się tego blok clutcha zrobić? O! Jaki parkour! Co to było? Ej, dobra, aż muszę zobaczyć powtórkę. Ale dobra, najważniejsze pytanie teraz. Czy w tej skrzynce będzie chociaż jeden diament? Uwaga! Udało się, ale i tak musisz za ten skok zostawić suba.